Wiersz pod tytułem Kwiaty na łące. Dywan z kwiatów, ziół i traw. Są w nim jaskry, maki, szczaw. Brzęczą trzmiele, skrzeczy sroka. Kreta także tutaj spotkasz. Możesz słuchać, patrzeć, wąchać. Piękna, kolorowa łąka. Pytania do wiersza. O jakim miejscu jest ten wiersz? Jakie rośliny rosły na łące? Jakie zwierzęta tam przebywały? Jak wygląda łąka?